Do połowy miesiąca potrwa jeszcze bezpłatny wywóz z terenu miasta Lubań odpadów wielkogabarytowych. Aby pozbyć się zbędnych przedmiotów, mieszkańcy mogą skorzystać z kilkunastu kontenerów, które w całym mieście ustawia Z G I U K na zlecenie Urzędu Miasta Lubań.
Wszyscy mieszkańcy Lubania mogą w wybranych punktach, gdzie będą ustawione kontenery, usuwać, oddać odpady wielkogabarytowe, te, które y, nagromadziły się w mieszkaniach, y, na strychach czy w piwnicach przez y, cały ubiegły rok, czyli głównie meble, y, jakieś elementy sprzętu gospodarstwa domowego, stare pralki, lodówki. Generalnie nie oddajemy tam odpadów niebezpiecznych. Wystawka już praktycznie trwa, jest, tak, jest wpisana w tradycję miasta i trwa już około dziesięciu lat i te punkty są już praktycznie niezmienne. Mieszkańcy z konkretnych ulic, dzielnic są już do nich przyzwyczajeni i tam, gdzie były w zeszłym roku, tam będą także ustawiane w roku bieżącym. Prosimy tylko w sytuacjach, kiedy już kontenery będą przepełnione, aby raczej wówczas zaczekać wykładaniem obok kolejnych odpadów, tylko zaczekać na opróżnienie kontenera i wówczas ponownie będzie można te odpady wyrzucać. Przeważnie w danym miejscu będą około dwóch, trzech dni stały kontenery.
Tomasz Bernacki przypomina, że mieszkańcy mogą również bezpłatnie korzystać z punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, który znajduje się na terenie Centrum Utylizacji Odpadów przy ulicy Bazaltowej jeden.
Chciałbym tutaj uspokoić mieszkańców, gdyż ci, którzy nie zdążą z różnych przyczyn, nie będzie ich w Lubaniu, będą pracować, nadal mogą korzystać nieodpłatnie z nowo otwartego PSZOK-u przy ulicy Bazaltowej. Także tam z kolei już nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o usuwanie także odpadów niebezpiecznych, które są związane z, z gospodarstwem domowym. I jest to oddawane oczywiście też wszystko nieodpłatnie, można swobodnie tam się tego pozbyć, także jak gdyby bez paniki, jeżeli ktoś nie zdąży w te dwa trzy dni, będzie mógł te odpady usunąć także na PSZOK-u na Bazaltowej przez cały rok.
Terminy wystawiania kontenerów znajdują się na stronie w w w kropka luban kropka p l. W szczególnych przypadkach, na przykład na wniosek wspólnot mieszkaniowych, kontenery zostaną wystawione również po piętnastego kwietnia.